Zajmujcie ostatnie miejsce na parkiecie przez najbliższą godzinę. W takich właśnie klimatach. Już zapalę!
Życie.
Ale się dzisiaj zebrała fajna ekipa. Trzeba to wykorzystać.
Mnie uspokaja kotki, pieski i tyle. Jak wyjdę do nich, porozmawiam z nimi, się cieszą.
Off in the night while you live it up, I'm out to sleep. Waging war to shake the
Nie oceniam, pomagam. Policjantką jesteś?
and now it's gone.
Skąd jesteś, policjantka?
Zobaczymy, kto będzie śpiewał najgłośniej.
Sylwia, skąd jesteś, policjantka?
Załoga klasyka na początek. Już zapalę!
Someone like you.
Ile 12% baterii mam? Nieraz się dziewczyny pytają, czemu ja mam ciemno w domu. Bo oszczędzam na świetle. Ja zimą, rozumiecie?
Na dobry początek dla całej
Buziaki, buziaki, niuniuś.
Polski. Przygotujcie zapalniczki, telefony.
Może Sylwia napisać do mnie. Byłam w Gdańsku, powiedział takich operacyjnie. Powiedz mi jedno, czy mogą opisywać, udostępniać mój wizerunek? Co jest zgodne nie z prawem? Mogą mnie obczerniać? Jak jesteście policjantką, czy nie? Bez mojej zgody nie mogą? A są szoty.
Na to się wychowało pokolenie DJ-a Maxima. The Radio!
A jak ktoś namawia kogoś, żeby przyjechali albo coś, to co? Sylwia, zobacz Patryk Zdunek na Facebooku. Ten mnie koleś pobił. I nic nie zrobili jemu. Napisałeś do mnie?
Lecimy dalej z waszymi pozdrowieniami, tak dziś specjalnie dla Marzenki od Kury. Najpiękniejsze muzyczne wspomnienia tego czasu.
Aha.
Zbierajcie siły, będą potrzebne.
Policjantka. Nie wierzę, że jesteś policjantką, serio.
3, Cała energii z KCK.
Do mnie napisałaś? Dobra, spoko. Do mnie? Napisałam ci. Okej, dzięki. Oczytam, jak ten, to czytam. Tak, kocham. <laughs> O co napisałaś, Niunia? Spokojnie. Zgłoszenie każde trzeba zweryfikować. No ale Niunia, no przecież wiesz, jak ludzie na mnie hejtowali, że kłamie, że tamto, że tamto. Sylwia, jestem szczera i będę szczera. Kiedyś mi się rozwaliła lodówa. Przechodzoną lodówkę kupiłam. Ludzie pomogli mi, tak jak na pieski, tak jak na kotki. I ja to powiedziałam. I pokazywałam paragony. Niektóre ludzie mi pomagali, żeby zamówić jedzenie. Tylko no nie było takiego. To mi dali pieniążki i kupiłam. I pokazywałam paragony. Dziewczyny tu niektóre siedzą i mogą tobie, Sylwia, powiedzieć, że pokazywałam. Tak jak rok temu.
Oj, widzę sporo przechodziło.
Zbieram na węgiel i na drzewo. Też pokazywałam, a ludzie powiedzieli, że ja nic nie kupiłam, że tak. A mogą tak, to tak. To trzeba jak, tak. Ale bezpodstawne zgłoszenie nie, bezpodstawne wypowiedzi, że jestem pijaczka, alkoholiczka? To co? To oni mogą
Zdecydowanie bardziej Kiedyś było inaczej.
przezywać, wyzywać, poniżać mnie? Nie, też nie mogą. Kochana, ja też mam wuja w kryminalnych i policjanta w Poznaniu. I też mi dużo rzeczy powiedział, co są w stanie, a co nie są w stanie. Pomówienia, że jestem alkoholiczką, a ja nie piję alkoholu. To co, to oni mogą tak pisać? Bo nie rozumiem. Mogą, bo udostępniasz się w Mogą, tak, wiem, że mogą. A tak, ale Sylwia, o to nie chodzi. O to chodzi, że pomówienia są. To nie mogą pomawiać. Mogę wykroczyć sprawę cywilną. Za pomówienia też jest kara, bo ja nie piję.
Jeden z tych ulubionych numerów DJ Sebastiana z okazji urodzin.
Oni by musieli mi nie ten, jak to się mówi,
Dla Seby pod te urodziny od przyjaciół.
nagrać, że chleję.
Zobaczymy, kto będzie najgłośniej śpiewał. Słowa znacie na pewno.
Z pozewu cywilnego. No, z pozewu cywilnego. Przecież ja bym miała pić, to bym piła, a nie piję, to nie piję. A nie, że stoję na drodze.
Energii dużo sala rozpędzamy. Niech powrócą te najpiękniejsze lata. Do diabła!
Pierdolę to na 2 dni temu mama umarła, a nie ma komu mi pomóc, żeby ją pochował. Pić może każdy. Tak, tylko mi powiedzieli w pieroli, to opisywali, że jestem non-stop pijaczka, a ja nie jestem.
To przyspieszamy, tak czy nie?
Nie?
Godzina odpowiednia, 00:30. Prawdziwi wyjadacze przejmują parkiet.
Zmieńmy temat. Cyklu kodeksu cywilnego, kupę kasy. Ale wiesz, no ja wiem, o co tu chodzi. No ja wiem, o co tu chodzi, bo no jest. Ale są... I wiesz, muszę iść tam, bo będę zaraz, że bana dostanę. O, ja wiem. A ta mała tu jest, czy ta małej nie ma? O. O. I co powiemy dalej? Co pani powie? Wiem, jacy to są. Wiem, jak to jest. Będzie dobrze. Z czym będzie dobrze? Ale ja już o tym nie mówię, tylko tak ogólnie się pytam, nie? Z czym będzie dobrze? Z moim kręgosłupem nie będzie dobrze.
Okej, żarty się skończyły, jesteśmy w Energii 2000 na dużej sali.
To będzie jutro.
Trzeba dołożyć do pieca.
Przyznawać się bez wstydu, kto pamięta, jak wysoko DJ Tiesto.
Ze wszystkim? Maja, moja mama ma raka. Bierze chemię. I co? A ja się męczę i męczę, męczę z głupim żołądkiem. Może mi przejdzie, może mi coś stanęło na żołądku, no nie wiem, może źle pogryzą, bo też nie mam zębów, też męczę się z tym pogryzaniem, nie?
To ja już życzymy wszystko, odpoczywać będziemy znowu.
No wiesz, sody i nic nie pomogło.
Rozpędzamy Przytkowicką broszurę.
Ale mam taką nadzieję, że będzie wszystko okej, nie? Wiesz, jak to jest, no nic nie jest ciekawego u mnie, nie? Cały czas myślę o jednym, o jednym, o jednym, o jednym i tak <laughs> myślę, kto chciał iść tu na okno. Lusia, o Kasia, o Jezu, ile tu ludzi. Agnieszka, no zobacz. Gwiazdy moje tu są. Ej, 3 dzieci, 30 lat sama. Próbuj, żeby było jakoś. Też jest. No. Ja też miałam trójkę dzieci. Też miałam trójkę dzieci, ale... No ja już się tam podjęłam do tego, no i tyle, nie będę walczyć, bo nie mam o co walczyć już. Bo nie mam o co już walczyć, prawdę mówiąc, o co mam walczyć. Nie, tak się nic nie da i tak się nic nie da i pff.
Lecimy dalej z waszymi pozdrowieniami od Carlosa dla całej ekipy z kameralnej. Jest to! A za chwilę chętna, tego nie zamówię.
Masz jakieś młoda jeszcze. Tam.
Będą muzyczne wspomnienia.
No to gorzej będzie, uwierz mi, po rehabilitacji co jest, to jest masakra. Pomogę z protetykiem w Gdańsku.
Dawniej cała duża sala klaskała. DJ Tiesto!
Ale wiesz co, ja mam zęby, Sylwia, tylko ja nie mogę nosić je. Dlaczego? Bo ja żygam. Wiesz? Ja żygam. Ja bym musiała mieć takie jakby podkowę. Wiesz, o co chodzi. I to jest najgorsze, nie? Że kurczę, człowiek ma, no mi, dziewczyny widzieliście.
Dla wszystkich romantyków dzisiejszej nocy. Touch in the Sky, Hitman wjeżdża.
Już bardziej pod nogę się chyba nie da, da się prawie.
Nie szpitale.
Połóżcie, śpiewamy.
To znaczy? Gdzie ja do Gdańska? Kręty. Ja? Jak ja się igły boję, to oni będą mnie usypiać?
Wjeżdża, wjeżdża refren.
Aha. Gdzie pani Sylwia, co ty mówisz?
Tego
Gdzie taki kawał ja polecę?
Liczbę.
To jest drogi koszt, no.
Żyjemy, żyjemy, kochani, godzina młoda. Jesteście wydarzy.
No serducho mam jeszcze dobre. Jeszcze nie umrę. Ale te, nie. Jezu, ja bym chyba nie wiem. No drogo, no drogo kosztuje, drogo. No kurde, jakby człowiek miał to, co miał, wiesz, to nie jest to, że albo tamto. Ja bym miał jeszcze rentę, to jeszcze bym mógł odkładać co ileś, nie? Albo 200, albo 300 zł, a nie takie marne, co ja dostaję, nie? Tak bym, też bym chciała, no. Wiesz, to nie jest takie proste. No kurczę, to jest moja wina, bo człowiek by... No tylko ja miałam ropne zęby, mój tata też miał ropne zęby. I to nie było takie proste, nie? Moja mama nie. Ja miałam ropne, ja musiałam się ratować, nie? Z samym ropem non stop jak się chodziło, to takie papę miałam. Teraz miałam bole zębów niestety i puchnięto troszeczkę.
Jest, kochani, mały problem, bowiem przygotowałem dużo mocnej muzyki,
No. Tylko ja miałam ropne wszystkie zęby.
aby tak spokojnie. Dokładamy więcej siebie.
Nawet jak dali antybiotyk, to jest masakra była.
Spróbujcie przez chwilę.
Co to na jeden dzień, a za drugi takie. Poszło.
Będą takie wymysły od Maximo.
Zęby nie naciągaj, bo muszą pokryć. Pokryją zęby na I potem muszę ropne ból.
Dla Seby z okazji urodzin, od przyjaciół Przyprawia całej Starej Gwardii.
No.
Dla Sebastiana z okazji urodzin.
Sylwia.
A za chwilę
Ja wiem, że jesteś w stanie wszystko wszystkim, ale nie, ja mam stracha, mam dużo znajomości. Nie, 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 nie. Pani Sylwio, boję się. O, Pani Sylwio, miałam. Boję się teraz ufać, Pani Sylwio, wiesz? A jak chce Pani, to może Pani do mnie zadzwonić albo napisać wiadomość.
z waszymi siłami.
Podam numer.
Trójka z plusem.
Sebastian, jak tam na prwi? A nie możesz napisać?
Uwaga, kto teraz zejdzie z parkietu, bijemy po dupie.
No, a ja... A jak? No, masz numer telefonu, możesz napisać, nie? Czy nie?
Michał, przepraszam. Maksimo, prawdziwe oblicze.
Wiem, co to znaczy, Franek. Wiem, co to znaczy, bo miałam. Miałam same ropne zęby. Musiałam usuwać. Jak nie to, to, to ja pierdolę. Masakra. Ale możesz na mój numer napisać.
Ale mają dobry numer. Tak się właśnie zaczynała Polska klubowa. Massimo!
Non stop mi się odbiją i dupa. Kuszkowi z TikToka teraz usuwali zęby. Gdzie to widać? Napisz sobie mój numer 667 320 148. Nic nie zrobi. Tak ma być i tak jest i tak zostanie.
Przyznawać się, kto pamięta.
Mały królik. Masz króliki małe? Ja mam kotka. Jednego, drugiego jest na dworze.
Piękne czasy.
Tylko napisz, że to ty, bo ja tak ogólnie nie odbieram.
Można, kochani, śpiewać dla całej ekipy ze Śląska.
Blokuję. Ja uciekam, ludzie. Ciekawe, co jutro będzie. Zupka Amino wleci znowu. Tak. Nie.
Dla tych wszystkich ludzi w podeszłym wieku. Kiedy taki to?
667 320 148. Ten numer. Znowu numery to nie odbieram. No ja powiem ci tak, że jak ktoś do mnie dzwoni, nie napisze, to blokuję. Bo kiedyś do mnie, wiesz, <laughs> ktoś zrobił psikusa i kiedyś do mnie zamówili kebaba. <laughs> I wiesz, a wiedziałam kto. Nie odebrałam. No i tyle w temacie. Ktoś psikusa mi zrobił. O, a zapłacili, chociaż nie. Nie, nie. Nie odebrałam, ale ja to słyszałam z innego live'a.
Ciśniemy czy nie?
667 320 148.
Dla wszystkich pamiętających takie właśnie stare numery.
Pani kochana, 667 320 148.
Jezu, to było 10 lat temu. I believe!
Dobra, to napiszę na prywatnej. No chyba pani podejrzana coś tu jest, bo nie ufam.
Ale wiemy za chwilę piękna melodia.
Dużo tu ludzi siedzi i tak nic nie słucha i słucha. O Jezu, przepraszam.
Będą za chwilę potrzebne klaszczące dłonie.
A może mi zrobicie 59 osób taki prezencik?
Uwaga!
Co aż? Tylko się spytałam, czy jesteście w stanie.
Stary człowiek i młody. Rozpędzamy!
Życie, nie? Nieraz trzeba się poddawać. Teraz okej. Czy jesteś ubezpieczona? Tak, jestem ubezpieczona, no. Jestem ubezpieczona. No. Jestem ubezpieczona. Ja bym nie mogła być ubezpieczona. No, niektórzy ludzie powiedzieli, że jestem w urzędzie pracy ubezpieczona, nie tam.
Mocniej czy słabiej?
Ale no, nie muszę wszyscy wiedzieć.
Rozgrzewka Malina.
Coś jest nie halo z tym żołądkiem. Zapierdoliłam go. Albo herbatami,
Raz jeszcze gramy specjalnie
albo coś tam naprawdę mi dowala,
Lewej. Chwilę kolejna lekcja śpiewu. Będzie Avicii.
albo coś jest przyczyną czegoś. Ale jutro, znaczy dzisiaj się dowiem. Albo jutro, jak pojadę we wtorek. Bo dzisiaj będzie tak. Na Maroko oko. I znowu będę się męczyła całą noc, żeby usnąć.
Energy 2000 jak zwykle poziom.
Dobra ludzie, ejo, cikum. Trzymajcie się, dobranoc.